Księga Rodzaju, rozdział 50. Józef przypadł do twarzy swojego ojca. Płakał przy nim i całował go. Potem Józef polecił swoim sługom zajmującym się balsamowaniem zwłok, aby zabalsamowali jego ojca. Oni zatem balsamowaniem przygotowali Izraela do pochówku. Dopełnili tej czynności w ciągu 40 dni, gdyż tyle dni musieli odliczyć do pogrzebu. Cały Egipt obchodził po nim żałobę przez 70 dni. Kiedy skończyły się dni żałoby, Józef takimi słowami zwrócił się do dostojników faraona: jeśli zasłużyłem na waszą życzliwość, skierujcie do uszu faraona w mej sprawie taką prośbę: mój ojciec zobowiązał mnie pod przysięgą do spełnienia takiego jego życzenia, masz mnie pochować w grobowcu, który wyryłem sobie w skale w krainie Kanaan. Chciałbym zatem iść tam teraz, by pogrzebać mojego ojca. Potem wrócę. Faraon odpowiedział: idź i pochowaj swojego ojca zgodnie z tym, co mu przysiągłeś. Poszedł zatem Józef pochować swojego ojca. Podążyli z nim wszyscy dworzanie faraona, starszyzna jego dworu, wszyscy rządcy okręgów Egiptu, a także cały dwór Józefa, jego bracia, cała rodzina jego ojca. Zostawiając jednak w krainie Goszen bliskich swoich rodzin, swoje owce i bydło. Poza tym wyruszyły z nim rydwany bojowe i konnica, tak że był to razem obóz bardzo wielki. Kiedy dotarli do Goren Haatat, które znajduje się po drugiej stronie Jordanu, uczcili go wielkim i bardzo głośnym lamentem. Żałobę po swoim ojcu obchodził tam Józef przez 7 dni. Kiedy mieszkańcy Kanaanu zobaczyli tę żałobę w Goren Haatat, powiedzieli: to jakaś wielka żałoba dla Egipcjan. Z tego powodu nadano temu miejscu, znajdującemu się po drugiej stronie Jordanu, nazwę Żałoba Egiptu. Grzebiąc go tam, synowie postąpili zgodnie z jego wolą. Bo rzeczywiście jego synowie zabrali go do Kanaanu i pogrzebali w tej podwójnej pieczarze, którą przy zakupie miejsca na grobowiec nabył Abraham od Chetyty Efrona naprzeciw pól Mamrego. Potem Józef wrócił do Egiptu, on, jego bracia i ci, którzy z nim poszli, aby pogrzebać jego ojca. Bracia Józefa, myśląc o tym, że ich ojciec już nie żyje, mówili sobie: oby Józef nie wypomniał nam teraz owego zła, oby nie chciał odpłacić nam za naszą niegodziwość, jakiej względem niego dopuściliśmy się. Przybyli zatem do Józefa i powiedzieli: zanim umarł twój ojciec, zobowiązał nas pod przysięgą, mówiąc: tak powiedzcie Józefowi, przebacz im tę nieprawość i ten ich grzech, choć rzeczywiście wyświadczyli ci wielką krzywdę. A zatem wybacz tę nikczemność sługom Boga twojego ojca. Gdy oni mu to powiedzieli, Józef rozpłakał się. A oni podeszli bliżej do niego i rzekli: oto my twoimi sługami. Józef odezwał się do nich: nie bójcie się, przecież i ja należę do Boga. Wy uradziliście, co złe było dla mnie, Bóg natomiast postanowił w związku ze mną to, co jest dobre, aby stało się to, co dzieje się dzisiaj, aby uformował się wielki naród. I znowu rzekł im: nie bójcie się.
Ja będę utrzymywał was i wasze rodziny. Uspokajał ich i przemawiał do nich serdecznie. I w Egipcie mieszkał zarówno sam Józef, jak również jego bracia i cały ród jego ojca. Żył Józef 110 lat, a dane było Józefowi zobaczyć potomstwo Efraima aż do trzeciego pokolenia. Także synowie Makira, syna Manasesa, urodzili się na kolanach Józefa. Józef rzekł swoim braciom: ja już umrę. Bóg jednak będzie was nadal otaczał swoją opieką. Bóg was wyprowadzi z tego kraju do ziemi, którą przysiągł naszym przodkom Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Józef zaprzysiągł potomków Izraela takimi słowami: w czasie, w którym nawiedzi was Bóg, macie stąd wynieść ze sobą moje kości. I umarł Józef, mając 110 lat. Pogrzebano go w Egipcie, umieszczając jego ciało w sarkofagu.